Tu.
No kurwa, tam już na, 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 na
Na początku.
A.
początku.
Bramka, Łasica. Dobino! Brawo!
Kowal, kurwa!
Kowal! Opa.
A to to!
<laughs> A gdzie jest beczka bala?
<laughs> Nieporozumienie.
Zmieni stronę?
Nie.
Gdzie jest beczka?
Tam, przy sędzi.
Gdzie?
Sędzia i no. Przy, przy Kali.
A, jest, stoi.
Kurwa, Kowal kreta nie ma, ty.
Kali! Uważaj, bo beczka koło ciebie stoi!
Po chuj na siłę mógł pociąć na nie?
Uważaj, bo beczka koło ciebie stoi!
Kurwa, Kowal się zawsze znajdzie.
Łasica, na pierwszy!
Ale mógł jeszcze.
Brawo, Łasica, dawaj, ciśnijcie tych balasów, bo to kurwa jest...
Kręcaj, kręcaj na krótki.
No zobacz, jak oni w ogóle nie umieją się ustawić,
Kręć, Łasica!
Kręcaj, Łasica.
kurwa, ty. Jak zobacz, oni się nie umieją ustawić. Na pierwszy!
Kręć! Ekstra.
O, Łasica!
Kurde.
Oj!
Kowal, bo kurwa.
Kowal dobrze, nie? Ty?
Dawaj, Grabek, jedź z nim!
Łasica dobrze gra.
No, kot jest, kurwa.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chciałem go ogarnąć hala, on pewnie będzie chciał grać.
O.
Wątpię, żeby szefie przyjechał, przecież on nie przyjedzie.
Przyjedzie, kurwa. Makabra.
Nie przyjedzie.
Mano.
O, daj, Damianek, daj ci psa!
Makabra przyjedzie na pewno.
To po, patrz, patrz, patrz. Adamczyka bramka będzie.
No to podejdź, no! No podejdź, no!